Siemanko, witam w moim pierwszym tutorialu zainteresowanych polepszeniem swojego brzmienia, jak i nabyciem może nowej wiedzy i tak dalej. Tak więc, co tu więcej będę biadolił, przejdę do konkretów. Będę prezentował ten tutorial na moim kawałku, który niedawno się ukazał na YouTubie. <clears throat> Ok, jest to skończony miks bez masteringu. Może przesłuchajmy się temu kawałkowi.
Życie, życie. Życie, życie. Życie, życie, szkolny nauczyciel, będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę. Życie, życie, szkolny nauczyciel, będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę. Z rozrywki zajęcia wykute mam na blachę, wtajemniczony dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają mi drogę przyszłości, mogę wszystko, nieśmiertelny do grobowej deski. Uliczny, wszystkich. Także aż drażni fałszywych. Zbędne sprawy zawsze na plan drugi. Co mam zrobić jutro? Dzisiaj zrobię proces twórczy, proces twórczy. Czasem wyrzuty sumienia zbiorą żniwa. Duszno coś być zaczyna, anakonda złych myśli splata węzeł na niewinnych szyjach. Myślisz, że to koniec, nie myśl już tak nigdy, nie myśl już tak nigdy. Szlaków milion.
Tak więc tak się ten kawałek <clears throat> prezentuje. Pierwsza zwrotka z podbiciami, z wokalem. Jak widać, jest jeden wokal. Tutaj szyna do tego wokalu, do miksu. Podbicia dwa razy, lewa, prawa i nic więcej. Nic więcej. Jest <clears throat> sekcja perkusyjna, bas, Cymbałki, trochę pianinka, trochę syntezatora i nic więcej. Także tak to się prezentuje. I ogólnie na samym początku chciałbym zwrócić uwagę na to, żeby się nie sugerować wtyczkami, których ja używam, ponieważ sam z założenia wiem po wielu latach doświadczenia, że nie trzeba mieć fejmowych wtyczek, fejmowych <clears throat> firm do miksowania. Do miksowania tutaj podkreślam, bo myślę, że do masterowania to jednak należałoby zainwestować w jakieś lepszy sprzęt, lepsze pluginsy, jeżeli masterujemy cyfrowo, nie analogowo. Więc tak jak mówię, żeby się nie sugerować tym, że ja używam takich kompresorów, takich korektorów, takich DSR-ów, czy reverbów, czy tak dalej, bo myślę, że każdy może to osiągnąć ten sam efekt, który ja mam na swoich wtyczkach. Także prezentowałem tutaj przez chwileczkę kawałek w formie skończonego miksu. Przejdziemy teraz do kawałka, który jest w formie <clears throat> gołej, że tak powiem. Dobra, mamy tutaj miks goły, bez niczego. Przyjrzyjmy się, przysłuchajmy się, jak to brzmi.
Życie, życie, szkolny nauczyciel, będąc nieuważnym może zaliczyć powtórkę. Z rozrywki zajęcia, wykute mam na blachę, wtajemniczony dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia, bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają.
Jak słychać, jest tutaj bardzo dobrze nagrany wokal, w dobrych warunkach, co jest podstawą dobrego brzmienia wokalu. Nie ma innej drogi do tego, żeby uzyskać dobre brzmienie wokalu, po prostu trzeba go najpierw dobrze nagrać. Nie można nagrywać wokalu i myśleć, że później wszystko można załatwić w miksie. Ma być na odwrót, ma być tak zajebiście nagrany wokal, że miks tylko jeszcze doda wisienkę na tort. Więc dla tych, którzy się jeszcze dobrze nie znają i myślą, że zawsze wszystko można doszlifować w miksie, radziłbym, żeby nagrywali swoje wokale jak najlepiej potrafią, w jak najlepszym sprzęcie i w jak najlepszych warunkach. <clears throat> Okej. Od czego bym zaczął? Zacząłbym od korektora.
Może być to każdy jakikolwiek korektor w stacji roboczej, który mamy po zakupieniu programu. Nie musi być to jakiś nie wiadomo jakiej firmy korektor. I co tak naprawdę korekcja pozwala nam osiągnąć? Pozwala nam manipulować balansem częstotliwości danego sygnału audio. Mówiąc najprościej, uwypuklać lub przycinać pasma niskie, średnie lub wysokie. Za pomocą korektora możemy na przykład podkreślać niskie częstotliwości basu, nadając mu większej wagi, albo precyzyjnie wyciąć rezonans jakiejś częstotliwości na werblu, jak również dodać trochę powietrza do całości miksu. Zastosowanie equalizera jest bardzo wiele jest zastosowań i tylko od nas i naszej kreatywności zależy, jak bardzo przydatnym narzędziem może się on okazać w naszych rękach. Dlatego zachęcałbym, aby bardzo dobrze nauczyć się posługiwania korektorem, bo jest to podstawa, i żeby nauczyć się, polecałbym nauczyć się nawet na pamięć, gdzie i za co jest odpowiedzialna dana częstotliwość. To pozwoli po prostu na lepsze, na świadome korzystanie z tego potężnego narzędzia, bo każdy używa korektora i jest to nieodłączny element miksu. <clears throat> Ok, więc tak, mamy tutaj wokal. <clears throat> Zobaczmy, jak to tutaj gra.
Będąc nieuważnym, możesz zaliczyć powtórkę. Z rozrywki zajęcia wykute mam na blachę, wtajemniczony dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż.
Ok, widzimy rozstaw częstotliwości. Widzimy tutaj rozstaw częstotliwości wokalu. I tak. Ok, po kolei, czyli <clears throat> od 80 do 120. Jak daleko przesunięcie punktu odcięcia zależy oczywiście od tego, jak została nagrana ścieżka i jak prezentuje się ona w miksie. Nie bójcie się wycinać nawet tak daleko jak 150 czy 200 Hz, a nawet dalej, jeśli sytuacja tego wymaga. Tutaj mamy <clears throat> dolnozaporowy tak zwany High pass filter. Ok, włączmy nasz wokalik.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, a
I tutaj słyszymy, jak im dalej przycinamy high pass filtrem, im dalej ścinamy, pozbawiamy ciężkości wokal, więc jest to też ważne, żeby nie za daleko ściąć, ponieważ pozbędziemy się całej wagi wokalu. Jest to dobre zastosowanie, ale to jakby wyjaśnię w następnych tutorialach, jaki można osiągnąć ciekawy efekt, wycinając większą część pasma. Ok. Ja może zademonstruję, jak ja wyczuwam, w którym momencie i jak najlepiej pozostawić high pass filter, więc zademonstruję to teraz.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają mi drogę przyszłości, mogę wszystko nieśmiertelnej do grobowej deski. Robię rap uliczny, nie dla wszystkich. Ciężki przekaz szczery, także aż drażni fałszywych. Zbędne sprawy zawsze na
I w ten sposób to właśnie robię. Jakby wyjeżdżam daleko, około 500 i potem powoli wracam i słucham, gdzie jakby najbardziej staje się wyrazisty i najmniej traci ciężkości, a najbardziej się robi czysty, czyli jakby się pozbawiam tych wszystkich niepotrzebnych dudniem, burczeń i tak dalej. Myślę, że u mnie 130 będzie akurat. Ok. Kolejne pasmo, które może nam przysporzyć problemów, to niski środek, czyli okolice 200, 350 do 350 Hz. To w tych rejonach znajduje się częstotliwość odpowiedzialna za dudnienie i buczenie. Niewielkie wycięcie w tym paśmie z reguły załatwia sprawę, dlatego zademonstruję to, w jaki sposób ja to robię.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają mi drogę przyszłości, mogę wszystko nieśmiertelnej do grobowej deski. Robię rap uliczny, nie dla wszystkich. Ciężki przekaz szczery.
I jak słychać, to właśnie takie dudnienie niepotrzebne. Znajduję to miejsce, w którym jest najwięcej tych niepotrzebnych częstotliwości i wycinam około 4 decybeli.
Rozszerzam wycięcie do około 5 i w ten sposób odsłuchujemy to jeszcze raz.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia.
Na co bym chciał jeszcze zwrócić uwagę, jest bardzo ważny tutaj bypass. Jest to nieodłączny element. Polecałbym, żeby to weszło w krew i w nawyk używania tego. Jest to bardzo ważne właśnie. Włączać i wyłączać i słyszeć różnicę. Wtedy też przy okazji ćwiczymy słuch.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem.
No jak słychać, różnica jest ogromna już przy tak niewielkim zabiegu. Warto się też przyjrzeć rejonowi około 400-600, gdzie możemy znaleźć źródło kartonowego pudełkowatego brzmienia. Podobnie jak w poprzednim przypadku, małe ujęcie w tym rejestrze pozwoli nam lekko oczyścić ścieżkę, więc zademonstruję to.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają mi drogę przyszłości. Mogę wszystko, nieśmiertelnej do grobowej deski. Robię rap uliczny, nie dla wszystkich.
I tak jak w poprzednim przypadku, wycinamy tą częstotliwość około 4 dB. To też w zależności od jakości wokalu oraz warunków nagrywania i tak dalej. Więc jakby ja tutaj nie potrzebuję dużo wyciąć, jest to około 4 decybeli. Przesłuchajmy się temu.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala.
No jak słychać, jest różnica, czyściejsza się staje ta ścieżka. Na koniec rzućmy okiem na częstotliwość w granicach od 1 do 3,5 kHz, czyli tutaj. Tu znajdziemy nosowy, brzęczący charakter ludzkiego głosu, którego nadmiar bywa męczący czasami dla ucha. I tutaj też trzeba uważać, ponieważ by nie odjąć za dużo, no bo nieco powyżej od 4 do 6 znajduje się częstotliwość odpowiedzialna za wyrazistość mowy i jej prezencję. Więc jakby tutaj też trzeba z tym ostrożnie. <clears throat> Ok, zademonstruję to teraz.
Będąc nieuważnym, może zaliczyć powtórkę z rozrywki zajęcia. Wykute mam na blachę wtajemniczony, dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają mi drogę przyszłości. Mogę wszystko, nieśmiertelnej do grobowej deski. Robię rap uliczny, nie dla wszystkich. Ciężki przekaz szczery, także aż drażni fałszywych. Zbędne
Ok, i jakby niewielkie wycięcie Powinno załatwić sprawę. Ok.
Będąc nieuważnym, możesz zaliczyć powtórkę. Z rozrywki zajęcia wykute mam na blachę, wtajemniczony dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż gruby wożę, gruby wożę. Palę mosty, które rozświetlają mi drogę przyszłości.
No jak słychać, jest różnica diametralna. I ostatnie pasmo, na które trzeba zwrócić uwagę, to obszar od 6 do 8 kHz. Choć może się to bardzo różnić w zależności od rodzaju głosu i płci osoby śpiewającej. Tu mieszkają sobie sibilanty, głoski syczące, których nadmiar jest bardzo uciążliwy i męczący dla ucha. Choć nie polecam polegania na korekcji w kwestii redukcji sybilantów, to czasem niewielkie ujęcie z tego pasma pozwala uzyskać bardziej naturalne rezultaty w momencie włączenia de-essera, o którym zapewne w następnych tutorialach. Więc jeżeli mamy problem z głoskami syczącymi, niewielkie ujęcie w paśmie od 6 do 8 załatwia sprawę. No ja tu w tym momencie nie mam takiego problemu.
Będąc nieuważnym, możesz zaliczyć powtórkę. Z rozrywki zajęcia wykute mam na blachę, wtajemniczony dobrze z tematem na ławce. Pogoń za pieniądzem, apetytu skala rośnie, doświadczenia bagaż.
Tak więc tak wygląda w moim przypadku oczyszczona ścieżka. Jakby może jeszcze przedstawię do końca ten cały, omówię całe zasady działania equalizera na ścieżce wokalu, ponieważ różni się jakby zasady korzystania z korektora w zależności czy to działamy na ścieżce basu, perkusji, czy samego snaru, czy wokalu, czy samych podbić. Za każdym razem jakby się go inaczej używa. Okej. Jakby nam pozostało jeszcze, tak jak wspomniałem wcześniej, staramy się unikać podbijania danych pasm, ale w przypadku wokalu zdarza mi się wypuklić pasmo wysokich tonów, co pomaga wokalowi nabrać trochę oddechu, przestrzeni, tak zwanego powietrza. Okolice, myślę, 12 kHz to dobry start. I przeważnie nie robię tego na głównym wokalu, robię to na podbiciach, więc jakby tutaj tego nie będę robił, ale jakby nakreślam działanie korektora w dalszym paśmie wysokich. Niekiedy również podbiję bardzo delikatnie okolice 5 kHz, aby móc wokaliście podejść do przodu miksu.
<clears throat> Tak w przypadku innych częstotliwości to, które pasmo podbijemy, zależy od materiału, z jakim pracujemy. Nie ma tu sztywnych reguł i to nasze ucho i to nasze uszy muszą być decydującym głosem, a nie tabelka rozkładu częstotliwości, więc jakby to też miejcie na uwadze. <clears throat> Więc jakby to jest pierwszy taki mój krok zawsze, który, znaczy nie zawsze, jakby na pewno gdzieś w dalszych tutorialach będę przedstawiał, ponieważ jest wiele technik miksu, wiele różnych technik. Niektórzy używają na początku na przykład kompresji, później korektora, inni korektora, kompresji. Ja też robię różnie, w zależności od materiału, w zależności od tego, jaki chcę uzyskać efekt końcowy. Dlatego też na początku, jeżeli ktoś nie ma za dużo doświadczenia, używałbym korektora, zanim użyję kompresora. A powiem dlaczego. Ponieważ jak wiadomo, kompresor obniża poziom głośniejszych partii sygnału, a podnosi poziom tych niższych. Więc kiedy kompensujemy za redukcję jakichś częstotliwości, które muszą być wycięte, pozbycie się ich przed kompresją zapobiegnie ich ponownemu wyciąganiu. Więc jeśli planujemy wyciąć dolne pasmo dopiero po kompresji, to nie zmienimy faktu, że nasz kompresor będzie mocno reagował na te niskie pasma, powodując nadmierną redukcję sygnału. Dzieje się tak, ponieważ niskie częstotliwości niosą ze sobą sporą dawkę energii i wprawiają kompresor w ruch. Więc odcięcie ich przed kompresją pozwoli uzyskać bardziej naturalne rezultaty. Więc ja zademonstruję w dalszych moich poradnikach, jak ja to robię. Przeważnie używam korektora jako pierwszego, ale też zdarza się, że używam pierwszej kompresji. Więc jakby to wszystko zależy od materiału i od założenia, jaki efekt chcę osiągnąć i oczywiście od jakiego materiału, z którym się pracuje. Także proponowałbym zapoznać się jeszcze raz dobrze z tym korektorem, popróbować sobie i dzięki za uwagę i zapraszam do następnego razu. Pozdrawiam. Elo.